Tyle może.
Żeby uzupełnić tylko, to po pierwsze to nie jest tak, że za każdą odzywkę w niewłaściwym języku jest kula w łeb, a mnie się zdarzyło wjechać na serbskie terytorium, pokazując bośniacką akredytację prasową. Pilotowałem dziennikarza z Newsweeka przez lotnisko. Ja po prostu bardzo musiałem wjechać z Sarajewa, ONZ nie latał. I był młody chłopak z Newsweeka, który zapytał, czy ktoś wie, jak wyjechać.
Ale im się naboje skończyły wtedy.
Nie, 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 nie. Ja miałem jeszcze Marlbora. On ten Serb na posterunku dostał pół kartonu Marlboro. I kiedy żeśmy wracali z piskiem opon, bo tam już dalej zaczęli do nas strzelać, to on podniósł szlaban. Został zapłacony chyba uczciwie, no. A
Wspólna historia, bo nie jest tak źle. My przedstawiamy, no może dramatyzujemy trochę. Kiedyś wyjechaliśmy pół godziny za Mazowieckim i pomyliliśmy drogi. Jechaliśmy Chorwacją, jakiś punkt przekroczyliśmy, przepuścili nas, a my jesteśmy już w Republice Serbskiej. I mówią, ludzie, co wy żeście zrobili? Bezprawnie tu. Niemalże kula w łeb za to. No i, ale był człowiekiem i wycofał nas i wróciliśmy i szczęśliwie się skończyło. Także no, czasem jest ciężko, czasem... No były momenty takie, kiedyś podróżujemy, podróżowałem, nie miałem samochodu, więc dosiadłem się do telewizji bułgarskiej. I oni mieli napisane cyrylicą Telewizja. Biały samochód, niebieskie napisy. Kochani, telewizja, milicja, policja, to z odległości 200 metrów, a tam był minaret i tam był snajper albański, to się kojarzy. No i strzelał do nas snajper. No udało nam się jakoś, no, ten kierowca szybko uciekł. Wyratowali nas notabene serbscy policjanci wtedy. Takie przypadkowe. Także nie jest tak źle, nie jest tak strasznie, bo na ogół oni nie traktowali nas jak wrogów. Zresztą Polska miała tam jakieś dobrą opinię i polscy dziennikarze. Późniejsze już pobyty w Kosowie były łatwiejsze, dlatego że polscy żołnierze, którzy byli, to tak trochę przetarli te najtrudniejsze szlaki. Zresztą im ciągle wpajano, nie możecie być stronniczy za Serbami ani za Albańczykami, tylko musicie być obiektywni. No to była trudna, trudna rola, bo tak mówiąc między nami Serbowie byli przychylniejsi. Tu mi się taka rzecz przypomniała, bo to jest ważne, gdzie się jak człowiek czuje.
Często mnie pytają na spotkaniach ludzie, jak ja bym tak prosto jakoś tak scharakteryzował Serbów i Chorwatów, no bo to przede wszystkim oni byli, od nich się zaczęło, to oni byli bardzo zwaśnieni. Więc ja opowiadam taką historię autentyczną, autentyczną. Mówię, jak jestem w Belgradzie i przechodzę przez ulicę i mam zielone światło, a tu jest skrzyżowanie i tu Serb jedzie i dla niego jest czerwone. To muszę uważać, żeby mnie on nie przejechał, mimo że mam zielone. A. Jak jestem w Zagrzebiu i mam czerwone światło i cholera idę na tym czerwonym świetle, a Chorwat jedzie, ma zielone. On się zatrzymuje, bo on pomyśli, może pan Bilski, starszy już człowiek, zagapił się, może zamyślony, może się źle czuje i przepuszcza mnie. O, kultura. No dobrze, ale idziemy dalej. Jeśli jestem w Zagrzebiu albo w Lublanie i skończy mi się forsa, to nie mam hotelu, nie mam spawania, nie mam chrany, czyli nie mam żywności, nie mam nic. Jestem bezdomny, jak bezdomny w Polsce, zresztą tu bezdomny jeszcze ma lepiej. Bez opieki. A jak coś takiego mi się przytrafi w Belgradzie i Serbowi to powiem, ne plašite se, gospodine, sve u redu. Dođete kod mene na ručak, a uveče idziemy na wino za kafenu. No, przyjdźcie do mnie, będziecie spali, dzieci obiad, a wieczorem pójdziemy do kawiarni. No, to jest różnica między, taka mentalność. Także jesteśmy jakoś, no, jako Polacy bliżej Serbów, bliżej Serbów niż Chorwatów. Przynajmniej są takie moje odczucia, gospodine. A kako wy myślicie o tamo?
No ja...
Właśnie, jakie są pana kontakty z tymi różnymi narodowościami, które tam...
Mnie jest się bardzo trudno połapać w narodowościach i jakoś nigdy nie miałem takiego poczucia ani że umiem rozpoznawać, ani że znam cechy narodowe, bo mnie kiedyś tego nauczył taki stary uchodźca, który uciekł z Podrinia, znaczy z tej części Bośni, która jest przy granicy z Serbią. On dosłownie uciekł Serbom spod noża, wyrżnęli mu rodzinę. Starszy pan uciekał, uciekał, trafił do Sarajewa, gdzie był punkt dla uchodźców w hotelu Europa. Zresztą ładniej nie można. No i ja tam przyszedłem porozmawiać z nim, on oczywiście bardzo pogniecony i starszy człowiek, w dodatku mówi jakimś takim podrińskim dialektem, który ja ledwie, ledwie rozumiałem. Że proszę go, żeby mówił wolniej, bo ja słabo mówię i to ja się zastanowiłem. Mówię, no ale jak się teraz mówi serbo-chorwacki, serbski, chorwacki, bośniacki. On spojrzał na mnie z takim politowaniem i mówi, ludzki, gospodine, ludzki.
Więc tego się nauczyłem i Julian Bolger, taki bardzo fajny angielski dziennikarz, mi opowiadał, jak to kiedyś robił wywiad też ze starszym panem, który uciekał z miasta Jajce, potem jak je zdobyli Serbowie. No było mieszane miasto wieloetniczne. No i Julian tak z nim rozmawia, rozmawia i tak usiłuje sobie dowiedzieć, kto on jest właśnie. Gaf jakiś nie strzelić, coś tego. No i nic się nie może zorientować. I w końcu go pyta wprost, no proszę mi powiedzieć, że kim pan jest? Muzykiem. Także nie należy przesadzać z tym szufladkowaniem.
Człowiekiem, muzykiem.
Ale tutaj pan Ryszard wspomniał kwestię obiektywizmu. Bardzo mnie ciekawi, jak w takiej wojnie, która ma tak wiele oblicz, która miesza tak wiele kultur, tak wiele sytuacji, w których zarówno jedna, jak i druga strona konfliktu, jak i trzecia i czwarta, co dzisiaj słyszeliśmy w pierwszej części konferencji, ma swoje winy. Jak dążyć do obiektywizmu? Jak złapać obiektywny obraz tego konfliktu? Czy to jest trudne, czy to jest łatwe?
Proszę pana, to trzeba... To jest tak. Ja dzisiaj to mówiłem tam podczas tego pierwszego spotkania raniuteńko, że myśmy mieli z Dawidem to szczęście, że nasze redakcje, nasi szefowie mieli otwarte oczy i wysyłali nas. Myśmy jeździli i myśmy pisali to, co widzimy, to, co słyszymy, najczęściej bez własnego komentarza. No przynajmniej ja unikałem komentarza, bo nie czułem się na siłach, żeby ten komentarz dać. Znaczy opisywałem sytuację. Robiłem taki czysty reportaż. Tam wyłaził jakoś stosunek, no bo to trudno, żeby nie wylazł, prawda? Ale głównie opisywaliśmy fakty. Natomiast teraz wspominaliśmy, taki jeden kierownik działu zagranicznego swojemu dziennikarzowi mówi rano, słuchaj, jest tam 9 rano, na 16, ty siadaj teraz do komputera, skacz po wszystkich internetach, jakie tam masz, na godzinę 16 muszę mieć nie artykuł, nie informację, reportaż. Czyli on ma opisać coś, co się działo. Co się działo. Druga sprawa. Ja się powtórzę to krótko i tu wniosek wyciągnę. Ja miałem często przypinane łatki. Zatrzymam za Serbami, później zatrzymam za Chorwatami, później zatrzymam za Albańczykami, później nie mieli mnie jak zaszufladkować, bo mi zawsze nogi wystawały, a raczej głowa. Bo starałem się opisywać to, co widzę, a czytelnik w miarę dokładnie, nie to w miarę, jak najdokładniej starałem się to opisywać. A czytelnik niech sobie wyrabia tutaj pogląd, niech sobie korzysta, ja nie wiem, z jakichś innych jeszcze tego. Ale ja mu dostarczałem ten surowiec, to mięso nieprzetworzone, niezaprawione żadnymi smakami, tylko czyste, tylko czyste.
Jak to u pana teraz wygląda?
Zaraz, najpierw zanim jak u mnie, to ja nie wiem, ja chyba czytałem inne teksty niż te, które ty pisałeś.
A może...
Nie, bo słuchaj, jest oczywiście złudzeniem, że istnieje coś takiego jak czysty tekst.
No bo... Tak, no bo mimowolny komentarz wyłazi, ja sobie dodałem to za chwilę, ale nie było moim założeniem, słuchaj, komentować, o.
Oczywiście. I nie, więc nie. Okej, znaczy nie było twoim założeniem wprowadzać czytelnika w błąd, ani manipulować.
Tak. Tak.
Cienia wątpliwość, co na marginesie, proszę Państwa,
To o to chodziło. No.
Rysiek jest skarbem. Rysiek jest skarbem, ponieważ Rysiek zaczynał swoją karierę dziennikarza w czasach, kiedy redakcje jeszcze wysyłały korespondenta, żeby się szwendał i się uczył kraju. Nawet jeżeli nic akurat tam się nie dzieje.
Tak.
W związku z tym, jak przyjeżdżał taki żółtodziób jak ja, to miał się na kim oprzeć. Rysiek rzeczywiście wszystkim korespondentom, których się tłumy zaczęły zwalać, jak wybuchły Bałkany, dziko pomógł, bo on tam rzeczywiście zna wójta. No. I takich korespondentów już nie ma. Znaczy nikt nie wyśle nikogo, żeby się uczył kraju. Więc Rysiek jest skarbem i proszę go jako skarb traktować. Bo ja się z rozmaitymi rzeczami, które Rysiek uważa, nie zgadzam i z wzajemnością. Jesteśmy z redakcji, które się nawzajem nie lubią. No i dobrze. A Rysiek i tak jest skarbem. Natomiast nie ma czegoś takiego oczywiście jak czysty tekst. Jest jakiś powód, dla którego opisujesz coś, a nie opisujesz czegoś innego. Jest jakiś limit słów, który ci dali i w tym limicie słów ty decydujesz, co jest ważne i co nie. Więc to oczywiście nie byłoby wciskanie kitu.
To mimowoli to się dzieje, oczywiście.
Nie, problem jest gdzie indziej. Problem jest w definiowaniu tego, co rozumiemy przez obiektywizm i neutralność. Czasami, to w większości sytuacji, które dziennikarz opisuje, niezmiernie łatwo nie zajmować stanowiska. Ale są takie sytuacje, kiedy nie sposób nie zajmować stanowiska. Czyli jeżeli dziennikarz, który mówi, że jest neutralny między snajperem a dzieckiem, które ten snajper zabił, to bo dziennikarzowi nie wierzy jak człowiekowi, jest dopiero jak dziennikarzowi. No.
Właściwie to chyba obaj chcemy powiedzieć taką rzecz, której nie powiedzieliśmy, a powinniśmy powiedzieć, że nigdy my nie byliśmy manipulowani przez swoich szefów.
No powiedz mi, co chcemy powiedzieć. No.
To znaczy oni nie mówili nam, jedziesz tam i masz zrobić reportaż, który pokaże, że Serbowie są okej, albo że Chorwaci.
Nie, bo wtedy nie, nie.
Nie, tego nie było. A niestety to się teraz dzieje.
Tak się zdarza. Natomiast słuchaj, nie zwalaj na szefów. Znakomita większość złych tekstów z Bałkanów powstawała dlatego, że ludzie chcieli pisać stronniczo albo nie zadali sobie trudu, żeby sprawdzić, co się dzieje. Ważne jest to, że jeżeli ktoś jest stronniczy, nie jest neutralny, ja nie byłem neutralny, ja I tutaj nie zmieniłem, ja bardzo mocno popierałem Bośniaków, życzyłem Karadziczowi nagłej śmierci i to mi się nie zmieniło. Ale uważam, że miałem psi obowiązek informować czytelników o tym, jakie jest moje stanowisko i to robiłem w odrębnych tekstach. W komentarzach starałem się tego informacji nie pomieszczać. A po drugie, i z tego się myślę wywiązywałem nie najgorzej, ale po drugie, że miałem też psi obowiązek tak samo starannie przyglądać się stronie, z którą sympatyzowałem, jak stronie, z którą nie sympatyzowałem. I z tego obowiązku chyba nie wywiązałem do końca. Znaczy, dopiero po latach, gdy dawno się zakończyła wojna, ja sobie zdałem sprawę, że jest przynajmniej jeden tekst, który powinien był powstać, a nie powstał. Ja miałem kumpla, który był snajperem w armii bośniackiej.
No.
Ja go nigdy nie zapytałem, co on robi. Nigdy nie poszedłem. I teraz sobie pooglądam.
Niemalże samokraj.
Niemalże bo to on by mnie puścił. Znaczy, byśmy byli kumple, tak? I może to było tak, że było tak oczywiste, że łatwe, że... Nie, ja myślę, że tu rzeczywiście musiała zadziałać taka obawa, że może ja się dowiem o tych moich Bośniakach czegoś, czego bym się nie chciał dowiedzieć. Chociaż pisałem o obozach, które Bośniacy trzymali, pisałem o Dobrini, która była małą islamską republiką. Ale tutaj do końca nie mam do siebie zaufania, że ten tekst nie powstał tylko dlatego, że jakoś to zlekceważyłem i boję się, że tutaj moje preferencje wpłynęły na to, co piszę, a raczej na to, czego nie napisałem.